Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz wzór funkcji liniowej, wiedząc, że do jej wykresu należą punkty A i B. Ok, funkcja liniowa to y równa się ax plus b. I tutaj mamy 0, zatem tutaj będziemy mogli sobie łatwo wyznaczyć wyraz wolny b. No to podstawiamy punkt A, to jest nasz x, to jest nasz y. No i spójrzcie, y to minus 2, a razy x, czyli a razy 0, tego w ogóle nie ma, to znaczy, że minus 2 to jest b. Ok. I teraz wiemy, że punkt B również tutaj należy, więc damy sobie znowu za x i za y. Tym razem y to 3, 5 razy a to 5a, plus b, no to tu będzie minus 2. Zamieńmy to sobie stronami. Przenieśmy sobie dwójkę na drugą stronę. To będzie 5. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. No i mamy 1. Mamy to? Mamy to. Zatem y to a, czyli 1, jedynki nie zapisujemy, będzie po prostu x, plus b u nas minus 2. I tak będziemy robić każdy przykład. Tutaj mamy 0 znowu na a, czyli będzie 8, a razy 0, to to się zeruje, mamy b. Podstawiamy teraz b, czyli mamy x, y. Y to 2 równa się minus 2a plus 8. Odwracamy to sobie stronami. Przenosimy na drugą stronę, odejmujemy, dzielimy na liczbę przy niewiadomej. No i zapisujemy. Y równa się a, czyli 3, x plus 8. Ok, no to teraz tutaj już wiecie, że 54 to będzie nasze b, x, y. Za y podstawiamy 0. Mamy minus 18x plus 54. Przenosimy sobie 18 na drugą stronę.
Dzielimy przez 18 i mamy 3. Zatem będzie to y, 3, tutaj oczywiście miało być a, 3x plus 54. Teraz 0 mamy tutaj. To będziemy korzystać sobie z tego. X, Y, zatem mamy minus 1 czwarta, a razy 0 to 0, czyli mamy już wyliczone b. Lecimy tu. Minus 2 i 1 druga równa się 18a minus 1 czwarta. Wymieniamy stronami. Od razu zrobimy sobie to na wspólny mianownik, to będzie jeden krok zawsze mniej. Hop. Czyli tutaj będziemy mieć minus 2 i 1 czwarta, minus 2 i 1 czwarta to jest minus 9 czwartych. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej, czyli możemy wymnożyć razy odwrotność. Skracamy 1, 2. Wymnażamy górę z górą, dół z dołem. 1 ósma. Zatem mamy y minus 1 ósma x minus 1 czwarta. To teraz tutaj mamy 0 na b, no to 2 pierwiastki z 3 to będzie b, wy już to wiecie. X, y, y, 6 równa się a pierwiastki z 3, czyli będzie pierwiastek z 3, a dodać 2 pierwiastki z 3. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj a przy pierwiastku z 3. Zatem weźmiemy to sobie, odwrócimy znowu stronami. Możecie sobie tutaj w ogóle wyznaczyć pierwiastek z 3 przed nawias, jeżeli macie ochotę. Chociaż nic nam to nie da. Będzie tak samo jak teraz. Myślałam, że będzie troszeczkę łatwiej, ale już wiem, że nie. Dobra, przenosimy to na drugą stronę.
Dzielimy na pierwiastek z 3. Albo dobra, nie, usuniemy niewymierność, nie będę tego robić od razu, bo ktoś może nie połapać. I teraz tak, to z tym to będzie 6 pierwiastków z 3 odjąć. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, no to jest 3, razy 2 to będzie 6, na dole też jest 3. Zatem tutaj musimy na mianownik podzielić to i to, czyli będziemy mieć 2 pierwiastki z 3 odjąć 2. Ok, czyli nasz y to jest całe nasze a, czyli robimy to w nawias i będzie 2 pierwiastki z 3 odjąć 2x, no a nasze b plus 2 pierwiastki z 3. Taki potwór tutaj wyszedł. Ok, no to tutaj widzimy, że 3 to jest b i lecimy z tym. To jest dotąd x, tu jest y. 4 plus pierwiastek z 2, nawias, minus 1 minus 2, nie, minus pierwiastek z 2a plus 3. Dobra, to 3 przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Najpierw to sobie odwróćmy. Będziemy mieć tak, czyli jest tak. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Usuwamy niewymierność z mianownika. U góry tworzy nam się wzór skróconego mnożenia, bo mamy 1 plus pierwiastek z 2 i to możemy zapisać w ten sposób. Albo możecie wymnażać każdy przez każdy. Tutaj oczywiście jak wolicie. Na dole też jest wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. On jest łatwiejszy, więc zrobimy to od razu. 1 do potęgi drugiej odjąć pierwiastek z 2 do potęgi drugiej. Dobra. Lecimy górę. To jest nasze A, to jest nasze B, jeżeli chodzi o wzór skróconego mnożenia, nie o współczynniki. Czyli mamy a kwadrat, no to będzie 1 kwadrat, dodać 2ab, czyli 2 pierwiastki z 2, plus b kwadrat, czyli 2, a na dole mamy 1 odjąć 2.
Góra to będzie 3 plus 2 pierwiastki z 2, a na dole mamy minus 1. Zatem będzie to minus, ten minus 3 plus 2 pierwiastki z 2. Zapisuję to tak, żeby było ładniej. U Was oczywiście może być minus 3, minus 2 pierwiastki z 2, to jest totalnie to samo. I tutaj powyżej zapiszę tą funkcję, że będzie to minus 3 plus 2 pierwiastki z 2x, hop, plus wyraz wolny b, czyli 3. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.